Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych, gdzie zagramy kolejną grę IO. Jest to oczywiście Paper.io 3, czyli Paper.io w 3D. Moi drodzy, jakiś czas temu mówiłem, że mam kolejną grę IO na oku, a tam <laughs> no i właśnie, tutaj jest właśnie taka gierka. I o co tu chodzi? Mamy takie jakieś tutaj mapki, takie, w sensie 3D macie tutaj rogalika, kwadracika, kaczkę, diament, banan, inne kształty. Jest tych mapek, moi drodzy, sporo, bo tak gram, no zobaczcie. Sporo tego jest. Będzie dużo odcinków i jedna mapka na, moi drodzy, na jeden odcinek. Wraz z satelitą. Satelita jest trudniejszy, ale zaraz wam wyjaśnię, o co tu chodzi, różnica. Po pierwsze, że jak gramy na takiej mapce, musimy oczywiście objąć tutaj cały, cały teren. O, masz typku już po tobie. Po tobie. Musimy objąć oczywiście calutki tutaj terenik. Gdy wejdziemy w swój pasek, to giniemy. Gdy ktoś wejdzie w nasz pasek, to zginiemy. Ale jest coś takiego jak boost. I ten boost daje nam możliwość zabijania kogoś, gdy nawet ktoś wejdzie w nasz pasek. To jest ciekawa sprawa. To sobie tutaj większy teren zagarniemy. Pff. Ale padł od razu typek. Dobra, widzę, typie, że może z tobą tutaj pobić się. Troszkę. Zobaczcie, mamy teraz boosta. Ktoś wejdzie teraz w nasz pasek, to ginie. Okej, kolejny typek rozwalony. I co? Tutaj musimy objąć całą mapkę. Satelita jest zupełnie inny. Tu, gdy zginiemy, mapka nam się zapisuje, moi drodzy. W sensie to, ile tutaj zrobimy procent. I jak mówię, jedna mapka na jeden odcinek, także odcinków z tej gry też będzie sporo. Pff. Typka rozwaliłem tak szybko.
Dopiero, moi drodzy, 25% mapy. O nie, przegrałem. No i zaraz reklama chyba będzie. Nie wyrażam zgody. Nie wyrażam zgody na reklamy. I moi drodzy, to nam się... Nie, sorry, mapkę przeszedłem, więc jakby mi się wynik już nie zapisuje, ale moi drodzy... No, pokazałem wam, o co chodzi, teraz zginiemy sobie szybko. Wchodząc we własny pasek i teraz chodźcie, chodźcie, Boże, chodźcie. Pokażę wam satelitę. Satelita pojawia się do zagrania, ja pierdolę od razu, dopiero gdy przejdziemy normalną mapkę. Ale to w ogóle jest spieprzone, że od razu typek obok mnie był, co nie? Także nie mogłem nawet mapki sobie tutaj kawałek przejąć. I właśnie satelita jest dlatego trudny, bo tutaj, moi drodzy, mamy jedną szansę, jedno życie. Tam na mapce, gdy nie mieliśmy całej, mogliśmy tutaj do woli sobie to wszystko brać. No, super. Widzicie te czaszki tutaj nad moim nickiem? To jest właśnie boost. Boost, o którym wam mówiłem. Jakiś czas temu tę grę pobrałem i sobie po prostu mapkę jedną przeszedłem, dlatego... Dwie mapki, sorry. Satelity jednej nie przeszedłem, no sorry, ale niestety jednej mapki nie będzie na kanale. Tylko satelita jest bardzo hardkorowy. Bo jest to tak, jedna szansa. I na początek jest, i skoro jest to satelita mniejszy od planety, to jest tutaj więcej typa obok was na start. To sobie zaznaczę taki duży teren, żeby tutaj móc w tę stronę jakby iść. O, ten typek w ogóle jaki skin ma śmieszny. Mam kilka skinów, moi drodzy, odblokowanych. Chyba nie, chyba na razie tylko dwa. A skina dostajecie za zrobienie mapki jednej. Co? Ale mi się typo tu zrespił. Co to się stało? Przecież typa tutaj nie było.
Mamy ćwiartkę mapki już. Czemu reklama? Niestety, moi drodzy, ta gra ma takie no, <laughs> reklamy podczas gry. Bo to gramy z botami, to nie są prawdziwi gracze, więc nawet jak zginiecie sobie, to spoko, nic wam się nie stanie. Ta reklama was uratuje. Dlaczego ja zginęłem? Przecież ja zabiłem gracza. Dobra, moi drodzy, wchodzimy z satelity. To był odcinek, żeby wam tylko pokazać tutaj pierwszą mapę, bo to jest, moi drodzy, najbardziej... Ta gra niestety jest niedopracowana, jeżeli chodzi o gry, bo tak. Gdy macie grę, to może wam reklama wyskoczyć, tak jak mi przed chwilą tu przyszedłem. Tutaj ktoś chciał zagrać właśnie, sprawdzić tę grę, to ktoś mnie, mówiłem, sprawdź sobie pierwszą mapę, to ten ktoś zagrał na drugiej mapie. Ja mówiłem, nie graj na drugiej mapce, bo ja na odcinek zostawiam. Co za czub. Dobra, ale gramy na satelicie. Satelita tutaj jest troszkę innego kształtu, tak jak ta planeta. I tak jak poprzedni satelita, sorry. Na początek jest dużo graczy, dużo sorry, botów obok waszego przyjętego terenu. Musimy naprawdę skupić się, żeby tutaj nie przegrać. Tylko będę robić takie malutkie kawałki. O, tutaj czerwony się jakiś pojawił. Okej, mam tutaj podpalanie, więc mogę sobie zająć taki duży teren. No to nie jest mój teren. Żeby mi się nie pomyliło czasem. Typo chciał mnie tu zabić. To masz giń za to. Za tą zdradę. A bo obydwoje zginęliśmy. Shit, ale to jest w ogóle takie to trochę badziewne, moi drodzy, że tyle graczy się pojawia w jednym miejscu w tej grze. Że na początku macie, zobaczcie, zaczynamy od nowa, widzicie, to jest właśnie... Pojawiają się znowu boty. W ogóle tutaj boost może wam naprawdę życie uratować.
Dobra. Wszedł mój podpalony pasek i na szczęście, moi drodzy, ten boost mnie uratował. Ten podpalający pas w sensie. Nie, szybko, kurde, ale się pojawił ten typ. Z dupy. Czy nie ten typ, to oni się tak pojawiają. Kurde, jeszcze reklamy mi dajecie. Ej, widzicie, to jest naprawdę największe gówno. Ej, Jezus, ja przecież zginę. Przez te reklamy można zginąć. Co za gówno głupie. No kurwa, zginęłem, no ja pierdolę. Spierdolone reklamy. A jeszcze w ogóle kurwa, że te reklamy są naprawdę wyjebane na chama. No cóż, ten odcinek był tylko po to, żeby pokazać tę grę, pokazać, jak się w nią gra, ale nie wiedziałem, że będzie to tak chamskie. Chyba będę musiał neta zaraz wyłączyć, żeby nie było reklam. Albo tryb samolotowy. I wtedy sobie, kurde, będą mogli puszczać reklamy, ale w telewizji już tak pomiędzy tymi głupimi filmami. Halo? Wpadłem pod mapę. Dostaję skiny za stanie poza areną za 10 sekund, za 15 sekund. <laughs> Ja tu nie wiem, co się dzieje. <laughs> Wpadłem pod mapę. Ej. Teraz zginęłem. To jest chyba najbardziej zbagowany odcinek. To jest najbardziej zbagowana gra, jaka kiedykolwiek powstała. Masakra. Dwa skiny. Dwa skiny dostałem, moi drodzy. To są skiny, które trudno zdobyć, a ja po prostu przez głupiego glitcha to zdobyłem. Fajnie dostałem skina, ale to kurde, no żeby to tak wpaść pod mapę. A już rozumiem, moi drodzy, zobaczcie, gdy dostajemy boosta, ale jesteśmy tutaj, zobaczcie, jak macie tutaj ten, no te wzniesienie tutaj, to pod tym wzniesieniem właśnie dostałem boosta i przez to zginęłem sobie.
Łopo, ja panie, co tu się dzieje? Trzy osoby na mnie, na moje pole wchodzą. To je moje pole. Proszę mi stąd wyemigrować się. No, moi drodzy, będę tak chodzić dookoła mapki i zbierać po kawałku pola. No chyba, że mam boosta, no to wtedy ewentualnie zaznaczę sobie duży kawał. Ale ja już nie chcę żadnych glitchy. Noż ty, kupo niebieska, giń za to. A to nie ja cię zabiłem, a szkoda. No typie, sorry, ale niestety musiałeś zginąć. Mówię, satelity są bardzo hardkorowe, ale nie wiedziałem, że do takiego stopnia, że można wpaść pod mapę. No, to mi się jeszcze nie zdarzyło. No, reklama jeszcze na dodatek. Wiecie co? No naprawdę neta będę musiał wyłączyć, albo tryb samolotowy włączyć. W sumie tryb samolotowy to blokuje reklamę, ale też wyłącza neta, więc to na jedno wychodzi, jakbym neta po prostu sam wyłączył. I co? Tutaj jakiś typek się pojawił. Giń. Boosta dostanę. Okej. Paru typków jest jeszcze, bo tu widzę, że się zrespili. No, jakąś promocję plus znowu dajesz, <laughs> jakiś pakiet internetu. Bardzo fajnie. Zresztą skorzystałem z darmowego pakietu, który plus, w sensie plus rozdał. O kurde, ale mnie tutaj chciał okraść. Już mam połowę mapy. Jeżeli dobrze pójdzie, no to moi drodzy mamy mapkę, bo już będziemy mieli nowego skina. Ze satelitę. Pff, typ się sam zabił. Pff, znowu się typ sam zabił. Jest, nie, haha, i co, kurde, a teraz ty giń.
No teraz to, moi drodzy, Mission Impossible. Ale nie, to nie dla mnie. Mission Impossible nie dla mnie. Jakiś niebieski się pojawił, typek. Czarny się znowu pojawił. No się będą pojawiać, tak, moi drodzy, tutaj długo jeszcze. Dopóki ja nie zdobędę jakoś tak z 80% tej mapki. Teraz się w sumie nie mają gdzie pojawić. Mamy, moi drodzy, satelitę 100%. Myślę, że gierka wam się spodoba. Mi naprawdę się podoba. No, odliczając reklamy, glitche, no w sensie wpadanie pod mapę. <clears throat> Także co, jeżeli chcecie więcej tej gry, to piszcie śmiało w komentarzach. No niestety, moi drodzy, tej mapki tej nie będziemy grać, ale możemy jeszcze sobie zagrać na mapce normalnej tej. Zobaczcie, jak się fajnie respimy, to mamy takie coś. Takie w sensie, jak to się nazywa ten... Croissant? Croissant właśnie, croissant się to nazywa. <clears throat> Kolejny typek zginął od mojego płonącego paska. No ty, typie, sio stąd. No, myślę, że odcinek będzie dosyć długi. Było parę reklam, parę faili. No i dodatkowo jeszcze reklama. Bardzo fajnie, mi się podoba. O Jezu, reklama, Boże, reklamę mówię, Boże, glitch. Fajny glitch był, jeszcze taki glitch mi się nigdy nie zdarzył, żeby wpaść pod mapę.
Powinien być specjalny skin za wpadanie pod mapę, w sensie za odkrywanie glitchy. No to by było akurat dziwne, jakby taki skin ktoś dostał za wpadnięcie pod mapkę. Ja na przykład, ale ja dostałem w sumie, jakby, jak można by powiedzieć, takiego skina. Dostałem, moi drodzy, skina za 10 sekund i za 15 sekund poza swoim polem. Tylko tyle, że ja byłem pod mapą. Ale spoko. Spoko. Jak najbardziej takie skiny chcę. Z tym czerwonym musimy się pobić, bo on mi tutaj pola dużo ukradł. O, tutaj mamy dużo pola do manewru, że tak powiem, i możemy sobie tutaj dużo pola zagarnąć. Tak ze stówę przynajmniej. Dobrze jest robić takie mosty, moi drodzy, to można by nazwać to mostem chyba tak. Mostem i to od tych mostów robić takie coś, patrzcie, tutaj i tutaj i szybko, moi drodzy, tak. Ups, i takie coś, o. I teraz tu. Wtedy szybko zdobywacie pole, nikt was za bardzo zniszczyć nie może, bo tutaj szybko pasek wasz kończy się. No tutaj niestety zginąłem sobie, ale spoko. <clears throat> Ja w tę grę już grałem mapkę, już przeszedłem tego rogalika. Przeszedłem też, moi drodzy, mapkę kwadrat. Już dawno temu tę mapę przeszedłem. Tylko pomyślałem, że nagram po prostu więcej serii, bo tak naprawdę mało serii już na kanale jest. Jakaś większa różnorodność się przyda. No i co tu jest? Tu jest. Także, moi drodzy, chcecie więcej filmów z tej gry? Piszcie śmiało, a na pewno kaczuszka będzie na pewno fajną mapką. I oczywiście no musimy zdobyć 100% na tej mapce, żeby odblokować satelitę. A na satelicie naprawdę będą się dziać fajne rzeczy, że myślę, że będzie fajnie. Tutaj mamy diamencik, bananek, a potem lecimy z lodzikiem i z gwiazdkami i innymi skinami, także jeżeli ten film wam się spodobał, możecie zostawić subika wraz z dzwoneczkiem, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednie filmy, na następne. Do następnego, na razie, cześć, hej, hej, także na raz, jeżeli oczywiście chcecie więcej tej serii, a na pewno nagram, bo ta gra jest po prostu za dobra, żeby ją ominąć, także zostawiajcie te łapeczki w górę i subiki wraz z dzwoneczkami, także narazka.